Hurra! Wygląda na to, że w środku czeka na nas coś pysznego. Smutek, słyszałaś coś? Co to za zapach? Podnoś to! O! To karaluchy! Nie panikuj! O rany! O nie! Tylko nie to! Jesteś smutna, ja też. Jedzenie karaluchów jest okropne, ale... O, mam nic nie robić.
Oh my god.
O rany, to straszne! Chodź no tu!
Oh my god.
Och, te karaluchy! Mam was dość!
Oh my god.
Gniew, no co ty? Tak, nie ucieknął ode mnie. Nie płacz, smutku. Gniew nie chciał nikogo skrzywdzić. Dobra, spróbujmy. Fu, to zdecydowanie nie dla mnie. Wszystko będzie dobrze. Nie martwcie się. Pomogę temu karaluszkowi.
Let's go.
Nic mu nie będzie. Tak. Bierzmy się do roboty. I... Ojej, chwileczkę.
Oh no!
Yy, spróbuję jeszcze raz. Wstrząsy. O nie. No dalej, dalej, dalej. Ach, co jest grane? Ups. Y, o nie.
Oh my god.
<laughs> Zrób coś! Nie martw się, zaraz. Proszę bardzo, pożar już zgaszony. O! Chwileczkę. Myślę, że ten karaluch jest zrobiony z czekolady. O nie! Mogę... Nie, boję się. Odwagi! O tak! Uwielbiam czerwoną paprykę! Bierzcie swoje karty. Żartujecie sobie! O nie! O! Chyba będę musiała to zjeść. O rany! Wiem, że to jest mega ostre. Na bank. Zaraz, to wcale nie jest takie złe. Jak to nie jest ostre? Lepiej spróbuj tego.
Oh my god.
Y, y, dzięki, Gniew.
Let's go.
O rany. Troszeczkę się boję. Y, to jest mega ostre. O nie. Nie mam wody.
O, a jednak mamy. Uf, dziękuję, smutku. O, jesteś cudowna. Nie chcę cię martwić, ale teraz twoja kolej.
Oh my god.
O, boję się. O, to takie pikantne. O, ziony ogniem. O, narka.
Nie.
Spokojnie, spokojnie. Zaraz to naprawimy. Czujesz się lepiej? Hurra! Bardzo się cieszę. Gniew jest czasem taki śmieszny. Hurra! Mamy pianki! O tak! Ale mam szczęście. No cóż, w porządku. Dziś jest najlepszy dzień ever! Przybij piątkę, Gniew! Poszczęści ci się następnym razem. Uwielbiam jeść pianki, zwłaszcza na szpikulcach. Można ich zjeść dużo naraz i się nimi delektować. Trzeba je tylko upiec.
Hey!
Yy, że co? Ej, Gniew, powarcz trochę. Yy, dobra, coś wymyślę. Gniew, tak bardzo cię kocham,
What?
że mam nawet twój portret.
What's the matter with you?
Ej, co ty wyprawiasz? Przestań! Wcale nie wyglądam jak pirat. A, o to chodziło. Ha! Ten ogień idealnie upiecze moje pianki. Ojej, trochę mocny ten ogień. Wszystko się spaliło. Nie zapomnij ich polizać, koleżanko. To będzie mega śmieszne. Ech, tak, zgadza się. Wykonałam moją część wyzwania. O tak! To jest przepyszne!
Uh-oh.
Pianki są takie dobre, kiedy są dobrze podpieczone.
Hey!
Dobra, lećmy dalej. Ojej, boję się. O rany! Wow! Tym razem mamy loda. Kochani, pamiętajcie o kartach. Proszę bardzo, Gniew, a ta jest dla ciebie, smutek. Ja mam nic? Może poszczęści mi się później. O, cieszę się. Super, to co chciałem. Hej, ja będę pierwszy.
Cool.
Lody! Ups, przepraszam, gniew, to niechcący. Uwielbiam lody, zwłaszcza bananowe i truskawkowe. Zostawisz trochę dla mnie? W porządku. Hej, gniew! Nie zapomniałeś o niczym! Dawaj tego loda! Trzymaj, smutek. Dziękuję ci, radość. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio jadłam lody. Są takie słodkie i pyszne. Tyle, że zawsze potem robi się tak zimno. Yy, smutku, wszystko w porządku? O rany, zamarzła. Cóż, łatwo to naprawić. Trzymaj czapkę. Yy, nie topnieje. Dziwne. To zawsze działało.
Bingo!
Wiem, co robić. Hej, gniew! Na, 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 na. Próbujesz mnie wkurzyć. Tak, jesteś taki zabawny. Bu, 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 bu. Ojej, co mnie ominęło? I dlaczego mam na sobie czapkę? Hurra! Smutek znów jest z nami! Dziękuję ci, gniew. Tak, cieszę się, że mogłem pomóc. Raz, dwa, trzy. Będziesz ty! Hej! Wow, mamy tort! O nie! Hurra! <laughs> Ale fajnie. Zaczynajmy! Smutek, ty pierwsza. Wow, to jest naprawdę pyszne. Trochę się zagalopowałaś. <laughs> Ups, to było trochę niegrzeczne. Nie bądź smutna. Głowa do góry. To nie pomoże. No co ty, to świetna zabawa. Jak długo mamy czekać? Dobra, bierz tort. Ech, no dobrze. Co? Chcesz jeszcze? A, więc tak to działa. Dawaj to! Smacznego! Wow, teraz rozumiem, dlaczego Smutkowi tak bardzo smakował ten tort. Zagrajmy. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Pomogę ci. Czy to czupa chups?
No.
Czekaj, Smutku, zapomnieliśmy o kartach. Masz szczęście. A ja nie. Ups, przepraszam. O tak. Ugryźć. Z przyjemnością.
Come on.
Mogę być pierwsza? O, jak się zdejmuje ten papierek? E, może tak?
Abracadabra.
Hurra! Udało się. Mm, jest całkiem dobry. Och, smutku! Wygląda na to, że kogoś trochę za bardzo poniosło. Wystarczy! Ojej, czupa chups przykleił mi się do włosów. Nie mogę go odkleić. Radość, pomóż mi. Dobra, ciągnę! <laughs> Ups! Smacznego, gniewie! O nie! To moje włosy! Trzeba je odłożyć na miejsce. O rany! Jestem taki głodny. Mmm, jest taki słodki. Gniew, jesteś naprawdę zabawny.
Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy? Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna. Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje!
Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze sto. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy. To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Mię. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. Bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie dziesięć sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł. Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze sto czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem.
Nie było innego wyjścia, zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy, było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Yy, jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście, kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny. W końcu dostałam największą porcję. Sto gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. Dwie sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon! Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię!
No!
Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić.
Hmm.
No i co, nie trafiłeś? Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Yy, przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko. Tina i Oskar macie przed sobą spody do pizzy, a za wami jest koło fortuny, którym musicie kręcić. Składnik, który wam wypadnie, należy dodać do pizzy. Oskar już zaczął i co mu wypadnie? Oj, to grzyby! Nienawidzę grzybów! Tina, twoja kolej na kręcenie. Ciekawe, co ja wylosuję. Wow, to pyszny banan! Mam szczęście. Nie potrzebuję skórki. Nie jestem koszem na śmieci. Przepraszam, Oskar, nie zauważyłam cię. No nie złość się tak, to tylko skórka od banana. Czas położyć banan na pizzy. Myślę, że zdecydowanie brakuje mi jeszcze kilku bananów. I jeszcze kilku. No, teraz jest idealnie, prawda, Oskar? Ojej, przepraszam, znowu cię nie zauważyłam. Jasne, zrozumiałem, zapamiętam ci to. Muszę być czujna, ale na razie chcę delektować się moją bananową pizzą. Pachnie wspaniale. Ja też chcę bananową pizzę. Mogę ją zabrać. Nie oddam, to za skórki. O nie! Mam? Złapałam. Pomogły mi skórki od bananów. Oskar, lepiej połóż na swojej pizzy grzybki i ją zjadaj. To jest takie paskudne, nienawidzę grzybów. Daj spokój, Tina. Po raz pierwszy jem pizzę z samymi grzybami. O, to jest całkiem dobre. Chcę spróbować więcej. Pyszności! Co to jest? Robal? Mam nadzieję, że nie zjadłem robala. O nie! Nie tknę tego więcej. Ochyda!
Oh, man!
Kto tym razem zakręci pierwszy? Oskar chce zacząć? No dalej. Ciekawe, czy dostaniesz coś smacznego, czy okropnego. Ojej, karma dla kotów. <laughs> Z chęcią zobaczę, jak będziesz jadł pizzę z karmą dla kotów. Teraz ja kręcę. Mam kolorowe żelki. Świetnie. Oskar, tym razem ty zaczynasz. Nie chcesz? No dobra, to ja będę delektować się pizzą z tęczowymi żelkami. Uwielbiam je. Wyglądają pysznie. Jakie to piękne. Cudowne. To naprawdę wygląda pysznie. Bardzo lubię słodkie żelki. Poczęstuję się. Oskar, nawet nie waż się kraść moich żelków. Zabieraj ręce. Ale chciałem wziąć tylko jednego. Dobra, wcale nie chcę. No i dobrze, frajerze. Spróbuję mojej pizzy z żelkami. Pachnie niesamowicie. Mam nadzieję, że tak też smakuje. Wow, jest niewiarygodnie pyszna. Co za uczta.
Czego chcesz, Oskar? Mojej pysznej pizzy? Zjadę swoją kocią. Dobra, no i ją zjem. I naprawdę będzie mi smakować, zobaczysz. Jedz tam swoją pyszną pizzę, jeszcze będziesz mnie błagała o kawałek mojej. O rany, jak to śmierdzi. Widzę, że chcesz zobaczyć, jak będę to jadł. No dobra, wysypuję i próbuję. Wygląda paskudnie. Fu! Jak te zwierzaki mogą to jeść? To jest takie paskudne. Smakuje, jakbym miał kota w buzi. Bleee! Aż mi niedobrze. A Tina się cieszy, że cierpię. Wiem, co zrobię. Mam pomysł. Tina, coś jest ze mną nie tak. Czuję się jakoś inaczej. Miau. Miau, jestem kotem Oskarem. Zaraz cię podrapię. Ha, nabrała się. Teraz zjem jej pizzę. Jest pyszna. Kto teraz będzie kręcił? Oskar, gdzie pchasz te swoje ręce? Dziewczyny mają pierwszeństwo. Proponuję zagrać w kamień, papier, nożyce. Oskar, wygrałeś. Dobra, kręć. Nie miałem co do tego wątpliwości, jestem mistrzem. Co wylosuję? Bita śmietana, hurra, no w końcu! Voila! Tina, nie bądź zazdrosna, lepiej kręć kółkiem. Ojej, to pianka do golenia. Beznadzieja. A, jesteś przegrywem. Dobra, nie będę się z ciebie nabijać. Lepiej zacznę polewać pizzę bitą śmietaną. Pyszka. Śmietany nigdy za wiele. Ale ekstra. Spróbujmy. Nie mogę się oderwać. Oskar, to wygląda tak pysznie. Dlaczego on ma szczęście, a ja nie? Bo jestem farciarzem, a pizza z bitą śmietaną jest rewelacyjna. Mmm, co za uczta. Co chcesz, Tina? Śmietanę? Proszę bardzo. Ha, żartuję, nie dam ci jej. To moja śmietana. Możesz tylko na nią patrzeć. Przyszedł mi do głowy pomysł. Nałożę moją piankę do golenia na jego pizzę. Na pewno nie będzie w stanie odróżnić jej od śmietany. Teraz pozostaje tylko patrzeć, jak Oskar zjada piankę. <laughs> Co? Już się skończyło? Kurczę. O, zostało mi jeszcze trochę śmietany na pizzy. To podejrzane, wydawało mi się, że ją zlizałem. No okej, kontynuuję jedzenie. Tina, nie odwracaj mojej uwagi od pysznego jedzonka. Zaraz spróbuję mojej pizzy. Fuj, co to jest? Śmietana się zepsuła?
To pianka do golenia, Oskar. Co myślisz o moim żarciku? To ty powinnaś to zjeść. W porządku, skoro jeszcze nie próbowałaś pianki, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że podoba ci się twoja nowa fryzura. I nie rób tak więcej. Poza tym musisz zjeść swoją pizzę, nie łam zasad.
Okay.
No dobra, spróbuję. Ojej, pianka się skończyła. Przepraszam, ale nie mogę tego zjeść. No dobra, troszkę spróbuję. Hmm, nie smakuje tak źle, jak myślałam. Zjem do końca. Nie wiem, co ci tu nie smakowało.
Oh, man!
Kto będzie kręcił pierwszy? Wygląda na to, że Tina i Oskar chcą to zrobić jednocześnie, ale może tylko jedna osoba. Tina była szybsza i co jej wypadnie? Najszybszy dostaje wasabi. Chyba czasami lepiej być drugim. Tina dostała wasabi. A co dostanie Oskar? Sprawdźmy to. A Oskar dostanie pepperoni, super! Oskar, znowu masz szczęście. Ale jak to? Nienawidzę wasabi. Jest ostre i niedobre. Oskar, może pominiemy tę rundę? Nie ma mowy. Jesteś taki okrutny. Dobra, jestem silna, poradzę sobie. Fuj, jak to śmierdzi. Myślę, że tyle wystarczy. To za mało. Teraz jest w sam raz. Dobra. To będzie takie ostre. Ale dam radę. Zwinę ją w rulon, może tak będzie łatwiej ją zjeść. No cześć, pizzo. Jak smakujesz? Okropnie. Ale zjem wszystko. Dam radę. Wow. O nie! Zaczynam się palić. Pomóż mi, Oskar! Co robić? Ratunku! Spróbuję zatkać ci buzię. Lepiej? Tina! O nie, zaraz wybuchnie! Wszyscy na ziemię! Wow, to była wybuchowa pizza! To straszne! Jestem cała pokryta sadzą! Dlaczego się śmiejesz? Zjadaj swoją pizzę. Z chęcią mam pyszne pepperoni, na pewno świetnie pasuje do pizzy. Tina, tylko nie ślin się, bo nie chcę pizzy z dodatkami pepperoni i twojej śliny. Spróbujmy tych pyszności. Palce lizać. To jest niesamowicie pyszne.
Cool.
I jeszcze jeden kawałek, i jeszcze jeden. Jakie dobre. Co spadło, to moje. Więc zabieram sobie to pepperoni, podczas gdy Oskar jest zajęty. Ej, zabieraj ręce od mojego pepperoni. Sam zjem każdy kawałeczek. Nie potrzebuję twojej pomocy. Tina, odczep się od mojej pizzy, zjem ją. Nie dotykaj jej. Sam sobie poradzę, oddawaj. Oskar, jestem twoją przyjaciółką. Ojej. Przepraszam, nie chciałam. Nawet ci pasuje. Pomogę ci. To było nawet zabawne, co?